Mateusz, zwany przez sąsiadów po prostu Matim z piątego piętra, od zawsze miał w sobie coś z majsterkowicza. Jego babcia, pani Jadwiga, opowiadała, że jeszcze jako dzieciak rozkręcił stare radio z lat 70., bo szumiało podejrzanie i zbudował z niego nadajnik, którym rzekomo miał odbierać sygnały z pętli tramwajowej na Zdrowiu. W dorosłym życiu nie zatracił tej pasji. Wręcz przeciwnie. Kiedy skończył studia na Politechnice Łódzkiej, nie poszedł do żadnej korporacji, choć proponowali mu złote góry. Wolał siedzieć w swojej zagraconej pracowni na strychu starego bloku i eksperymentować z panelami słonecznymi, które zbierał z wysypisk i naprawiał, jakby były starymi zegarkami po dziadku. Pomagał mu jego najlepszy kumpel z dzieciństwa, Bartek zwany Baronem, który znał się na elektryce jak mało kto i potrafił naprawić nawet tostera za pomocą spinacza i gumki recepturki. Pewnego dnia, kiedy Mateusz przypadkiem zasilił cały pion bloku dzięki bateriom słonecznym zamontowanym na balkonach sąsiadów, zorientował się, że ma w rękach coś wielkiego. Ludzie zaczęli walić do niego drzwiami i oknami, jedni z pytaniami, inni z gratulacjami, a jeszcze inni z prośbą, żeby im też coś takiego zrobił, bo rachunki za prąd to ich dobijają. Tak powstał pomysł na Słoneczny Dom, firmę, która z czasem stała się czymś znacznie większym niż tylko lokalnym projektem. Razem z Bartkiem założyli działalność w garażu ciotki Wiesi, gdzie przy pomocy sąsiadów zbudowali pierwszą prawdziwą linię produkcyjną z europalet, starych mebli biurowych i wózków sklepowych z hipermarketu, który od lat chylił się ku upadkowi. Do zespołu dołączyła także Magda, inżynierka i pasjonatka ekologii, która wcześniej pracowała w Niemczech, ale wróciła do Polski, bo tu się coś zaczyna dziać, a ja chcę być częścią czegoś prawdziwego. Magda nie tylko wniosła wiedzę i profesjonalizm, ale też kompletnie odmieniła sposób, w jaki Mateusz postrzegał prowadzenie biznesu. To ona namówiła ich na stworzenie aplikacji, dzięki której ludzie mogli monitorować zużycie energii w czasie rzeczywistym i oszczędzać jeszcze więcej. Wkrótce potem o Słonecznym Domu zaczęły mówić media. Najpierw lokalne, potem ogólnopolskie, a potem zagraniczne. W jednym z reportaży niemiecka dziennikarka nazwała projekt energetycznym buntem zza żelaznej kurtyny. Mateusz śmiał się z tego do rozpuku, ale musiał przyznać, coś w tym było, bo w całej tej jego pasji było też trochę buntu przeciwko starym, nieefektywnym systemom, które mówiły ludziom, że tania energia to mit.
Firma rosła w 1900 siłę. Siedzibę przenieśli do opuszczonej fabryki bawełny przy ulicy Kilińskiego, gdzie z pomocą architektów i studentów z ASP zamienili ją w futurystyczny, pełen roślin i światła ośrodek badań i rozwoju. Bartek zbudował tam laboratorium, w którym tworzył nowe generacje paneli z materiałów tak egzotycznych, że nikt nie wiedział, jak je wymawiać. Magda rozwijała program Słoneczny Blok, specjalną wersję systemu stworzoną dla starych kamienic i socjalnych mieszkań. A Mateusz? Mateusz wciąż dłubał w starych płytkach i kablach, jakby nic się nie zmieniło. Ale właśnie wtedy, gdy wszystko wydawało się iść jak z płatka, pojawił się on, Nikita Wolkow. Młody rosyjski inwestor, który miał twarz dziecka i spojrzenie rekina. Zaproponował im współpracę, której warunki były tak korzystne, że aż podejrzane. Twierdził, że chce wprowadzić słoneczny dom na rynki Azji i Bliskiego Wschodu. Magda była ostrożna, Bartek sceptyczny, ale Mateusz miał przeczucie. Tymczasem na dachu jednego z bloków w Kijowie, gdzie testowano nowy system zasilania, doszło do tajemniczej awarii. Zaczęły znikać dane z aplikacji. Inżynierowie zauważyli, że ktoś zdalnie zmieniał parametry urządzeń. Magda wpadła w panikę. Ktoś nas szpieguje, powiedziała cicho, ale stanowczo. Bartek milczał, zaciskając pięści, a Mateusz tylko spojrzał w niebo, jakby próbował dostrzec coś pomiędzy chmurami a panelami słonecznymi. Mateusz nie spał całą noc. Przeglądał logi systemowe, analizował dane, które zaczęły przychodzić z opóźnieniem lub zniekształcone. Bartek siedział obok, z nosem w laptopie, co chwilę mamrocząc coś pod nosem. To nie jest zwykły atak. To wygląda, jakby ktoś znał nasz kod od środka. Jakby ktoś był w środku. W tym samym czasie Magda odbywała wideorozmowę z Sofią, ich przedstawicielką w Kijowie. To nie tylko nasz blok, mówiła roztrzęsiona dziewczyna. 5 innych instalacji w dzielnicy padło w ciągu ostatnich 48 godzin. A wiesz, co jest najdziwniejsze? Wszystkie były zasilane przez prototyp M4, tego, który tylko wy powinniście mieć. Mateusz poczuł, jak lodowaty pot spływa mu po karku. Bartek wyprostował się nagle, klikając coś gorączkowo. Mam go. Śledziłem pakiety i jeden z sygnałów przeskoczył przez serwer w Kaliningradzie. Ale to nie wszystko. Później odbił się od węzła w Tel Awiwie, a potem wrócił do Warszawy. Ktoś naprawdę nie chce, żebyśmy wiedzieli, skąd To idzie. W tym momencie w ich łódzkiej siedzibie zgasły światła. Zagrzmiał alarm zasilania awaryjnego. Czerwone diody zamrugały nerwowo, jakby ostrzegały przed czymś więcej niż tylko przerwą w dostawie prądu. Na ekranie głównym pojawiła się wiadomość. Białe litery na czarnym tle. Zatrzymajcie ekspansję, póki możecie. Ostatnie ostrzeżenie. Bartek złapał się za głowę. Kto do cholery grozi startupowi od słońca? Mateusz był blady jak ściana. Nie odpowiedział. Wstał powoli, jakby walczył z ciężarem całego świata. Bo to już nie jest tylko startup, Bartek. To, co zbudowaliśmy, może uniezależnić ludzi od systemu, a to się nie wszystkim podoba. Magda wróciła do pokoju z kubkiem niedopitej kawy i spojrzała na wiadomość. To muszą być ludzie Wolkowa. Pamiętasz, jak przy pierwszym spotkaniu zadał ci to pytanie? Bartek aż warknął. To o możliwości wyłączenia całej sieci jednym przyciskiem. Mateusz potwierdził skinieniem głowy. Nikita zadał wtedy dziwne pytanie, które wtedy wydawało się żartem. A jeśli ktoś będzie nieposłuszny, czy system da się zdalnie kontrolować? Od tamtego momentu Mateusz wiedział, że nie może wpuścić go zbyt głęboko. Ale teraz wyglądało na to, że ktoś jednak zdobył dostęp. Ktoś, kto znał architekturę systemu, znał kod, znał ich ruchy, a może był z nimi od początku. Następnego dnia rano, zanim jeszcze słońce wstało nad łódzkim manufakturą, Mateusz zwołał nadzwyczajne spotkanie całego zespołu. Przybyli wszyscy. Programiści, konstruktorzy, stażyści z Turcji i Czech, nawet pani Wanda z recepcji. Mamy sabotaż, powiedział bez owijania. Ktoś próbuje przejąć nasz system. Nie chodzi już tylko o naszą firmę. Chodzi o ideę. Chodzi o wolność energetyczną ludzi. Musimy działać, zanim będzie za późno. W sali zapanowała cisza, a potem powoli, jakby ktoś zapalił iskrę w beczce z prochem. Ludzie zaczęli kiwać głowami. Magda zerwała się z miejsca. Musimy się odłączyć od internetu, przerzucić cały system na lokalne węzły i zabezpieczyć algorytmy. Nie pytajcie jak, ale mam kontakt w Islandii, który może nam pomóc. Bartek wstał. Ja się zajmę czyszczeniem kodu. Od teraz pracujemy na systemie w trybie off-grid. Żadnych chmur, żadnych zdalnych połączeń. Budujemy bastion. Mateusz tylko skinął głową. Ale w jego oczach tliła się iskra. Nie strachu, tylko determinacji. Wiedział, że teraz nie ma odwrotu. I wtedy rozległ się dźwięk przychodzącego maila. Temat: Znam twoją przeszłość. Mati z piątego piętra.
Załącznik, stare zdjęcie chłopaka z krótkofalówką, jego zdjęcie, zrobione zza drzwi, zrobione wtedy, gdy sądził, że nikt go nie obserwuje. Mateusz wpatrywał się w ekran jak zahipnotyzowany. Zdjęcie było stare, ale nie na tyle, żeby zblakły emocje z nim związane. Pamiętał tamten dzień, pierwszy raz, kiedy jego prymitywna krótkofalówka przechwyciła wojskowy sygnał. Wtedy uznał to za przypadek. Teraz nie był już tego taki pewien. Bartek odchylił się na krześle i zerknął przez ramię Mateusza. Okej, to już nie są żarty. Magda weszła w tryb działania. Mateusz, ten adres mailowy, z którego przyszedł ten plik, to serwer jednorazowy, ale zostawił ślad. Mam lokalizację tymczasową. Warszawa. Ursynów. Bartek już wstawał, kiedy Magda go zatrzymała. Nie pojedziemy tam sami. Jeśli ktoś zna przeszłość Mateusza, to nie są amatorzy. Potrzebujemy wsparcia, zaufanego. Wtedy Mateusz uderzył pięścią w stół. Znam jedną osobę i obiecałem sobie, że nigdy więcej jej nie wciągnę w to gówno. Cisza. Magda spojrzała pytająco. Bartek też. To był mój mentor, profesor Henryk Kulesza. Nauczył mnie wszystkiego o energii odnawialnej. Ale po odejściu z uczelni zniknął. Mówili, że pracował przy tajnych projektach energetycznych jeszcze za czasów PRL-u. Mówili też, że niektórzy znikali razem z nim. Bartek syknął, czyli gość widmo. Idealnie. Mateusz otworzył szufladę i wyciągnął z niej starą, niemal wypłowiałą kartkę z numerem telefonu, ręcznie wypisanym atramentem. Wyglądało to jak coś, co powinno być w muzeum, a nie w nowoczesnej siedzibie technologicznej. Zadzwonił, cisza. Sygnał, raz, dwa, trzy. Słucham. Głos po drugiej stronie był niski, szorstki, jakby przecedzony przez filtr z czasów analogowych. Ale Mateusz poznał go od razu. Profesorze, tu Mateusz. Mateusz Rybicki. Potrzebuję pana pomocy. Długie milczenie, a potem tylko dwa słowa. Wiedziałem, że zadzwonisz. Tego samego wieczoru zespół Słonecznego Domu został podzielony na trzy grupy. Grupa Magdy zajmowała się przepisaniem kodu zarządzającego siecią zasilania, usuwając wszelkie zewnętrzne punkty dostępu. Magda działała z chirurgiczną precyzją, jakby w jej palcach były same światłowody. Grupa Bartka zorganizowała fizyczne zabezpieczenie budynku. Na dachach pojawiły się drony z kamerami termowizyjnymi, w windach zamontowano sensory ruchu. Z garażu wyciągnęli stary system alarmowy z lat 90., który ku zdziwieniu wszystkich nadal działał.
Grupa Mateusza, właściwie to była jednoosobowa grupa. Pojechał nocnym pociągiem do Piotrkowa Trybunalskiego, gdzie, według informacji z ostatniej rozmowy, miał przebywać profesor Kulesza. Nie był pewien, czy to pułapka, ale nie miał wyboru. W międzyczasie na drugim końcu Europy w willi pod Bukaresztem Nikita Wolkow patrzył na ekran tabletu. Obserwował lokalizację GPS, słuchał przechwyconych rozmów, analizował reakcję zespołu. Za nim stała kobieta w czerwonym płaszczu. Nie mówiła nic, ale to ona kierowała operacją. Mateusz się ruszył, powiedział Wolkow bez emocji. Zaskoczył mnie, ale nadal gra według naszych zasad. Kobieta tylko kiwnęła głową i wyszła z pokoju. Na jej karku widać było tatuaż, trzy przecinające się koła, przypominające logo starego sowieckiego projektu badawczego o nazwie Energia Absolutna. Mateusz dotarł do Piotrkowa nad ranem. Mgła była tak gęsta, że pociąg zwolnił niemal do pełzania. Wysiadł na pustym peronie. Tylko on i staruszek zamiatający peron. Z kartką w dłoni szedł przez ciche, opustoszałe osiedla aż do domu pod lasem. Dom wyglądał na opuszczony, ale gdy tylko zbliżył się do furtki, ta uchyliła się sama. W środku, w ciemnym salonie, pachnącym kurzem i ziołami, czekał profesor. Siwy, z brodą jak u czarnoksiężnika. W ręku trzymał drewnianą laskę, ale oczy miał tak przenikliwe, że aż ciarki przeszły Mateusza po plecach. Powiedz mi, chłopcze, ile jeszcze osób zna architekturę systemu M4? Mateusz przełknął ślinę. Tylko my, ja, Magda, Bartek. Może Nikita, ale on miał dostęp tylko do starszej wersji. Profesor uśmiechnął się smutno. To znaczy, że to już się zaczęło. Projekt Perun został uruchomiony, a wy jesteście jedynym systemem, który może go zrównoważyć. Mateusz zamarł. Perun? Co to jest? Kulesza wstał powoli, sięgnął do starej szuflady, wyciągnął teczkę oznaczoną pieczęcią ściśle tajne 1986. Otworzył ją i podał Mateuszowi. W środku był schemat czegoś, co wyglądało jak satelita, ale zamiast anten miał panele słoneczne, dziesiątki, setki i napis Projekt Perun, mobilna sieć kontroli energetycznej, broń bez pocisków. I wtedy, daleko stąd, w laboratorium Bartka, odezwała się kamera bezpieczeństwa.
Na ekranie pojawiła się zamazana postać z czapką z daszkiem. Weszła przez tylne drzwi, których nikt nie powinien znać. Zbliżyła się do głównej serwerowni. Spojrzała prosto w kamerę i uśmiechnęła się. Mateusz siedział w salonie starego domu profesora Kuleszy z dłonią zaciśniętą na kartce z napisem Projekt Perun. Czuł, jak cały jego świat obraca się do góry nogami. To nie była już gra o zieloną energię, o rachunki za prąd, o innowacje. To była walka o kontrolę, o władzę nad energią jako narzędziem wpływu, dominacji. Projekt Perun to nie był projekt ratowania świata, powiedział cicho profesor. To był projekt jego ujarzmienia. Energia, którą można było zdalnie odcinać, przekierowywać, a nawet niszczyć infrastrukturę przeciwnika bez jednego wystrzału. Mateusz wstał powoli. Ale my zbudowaliśmy słoneczny dom dla ludzi, dla wolności. To przeciwieństwo Peruna. Profesor spojrzał mu w oczy. Właśnie dlatego cię śledzili. Właśnie dlatego chcieli cię złamać. Tymczasem w Łodzi Magda i Bartek zorientowali się, że ktoś jest już w budynku. Kamery pokazały twarz. Postać z czapką z daszkiem to był Tomek, dawny pracownik zespołu, którego zwolnili. Pół roku wcześniej za dziwne zachowanie i kopię kodu źródłowego, jaką próbował potajemnie wynieść. Zdradziłeś nas, powiedziała Magda przez głośnik, patrząc mu prosto w oczy przez monitoring. Tomek spojrzał prosto w obiektyw. Nie zdradziłem. Uświadomiłem sobie, że z wami świat będzie chaosem, z Wolkowem przynajmniej będzie porządek. Bartek już biegł w dół. Zatrzymał się przy generatorach i przeciął główne zasilanie. Cały budynek pogrążył się w ciemności. System wszedł w tryb manualny, zabezpieczony. Mateusz w tym samym czasie aktywował na laptopie profesora specjalny protokół. Wolna sieć. Zdecentralizowaną, samoregenerującą się strukturę paneli słonecznych, które nie potrzebowały już głównego serwera. Były jak ziarna energii, rozsiane po świecie, niezależne, niewidzialne dla systemów kontroli Peruna. Profesor kiwnął głową. To nasza szansa. Dzień później wiadomość obiegła Europę. Słoneczny dom odcina się od globalnych i systemów, uruchamia największą na świecie niezależną sieć zasilania o zerowej emisyjności.
Nikita Wolkow spoglądał na ekran w swojej willi. Jego tablet wyświetlał dane, setki węzłów energetycznych offline. Miliony gospodarstw domowych przestawały odpowiadać na sygnał kontroli. Kobieta w czerwonym płaszczu stała za nim, tym razem bez słowa. Wolkow wstał powoli. Przegraliśmy, wyszeptał, ale ona odpowiedziała chłodno: nie, przegraliśmy bitwę, ale nie wojnę. Mateusz wrócił do łodzi. Na dachu starego bloku, gdzie wszystko się zaczęło, usiadł z Bartkiem i Magdą. Spojrzeli na zachód słońca. Panele lśniły złotem. Nie wiem, co nas teraz czeka, powiedział cicho Mateusz, ale wiem jedno. Energia wróciła do ludzi. Magda ścisnęła jego dłoń. Bartek rzucił. I oby już tam została. Z dołu dobiegły głosy dzieci grających na podwórku, a z głośników sąsiada popłynęło stare radio. Takie samo, jakie kiedyś rozkręcił Mateusz jako chłopak. Historia zatoczyła koło, ale wojna o przyszłość dopiero się zaczynała. Koniec.